Kręciliśmy nosem trochę na trasę tegorocznego Tour de France. Zastanawialiśmy się, po co takie długie etapy jak ten dzisiejszy. Właściwie teraz tendencja jest, żeby skracać, żeby to ściganie było bardziej dynamiczne. Co się okazało? Okazało się po raz kolejny, że to kolarze robią wyścig. Tak naprawdę kolarze robią wyścig i kolarze pokazują w tegorocznej Wielkiej Pętli, że rzeczywiście od początku jest bardzo ciekawie. I ten dzisiejszy etap, no, kilka rzeczy. Raz, że mieliśmy ucieczkę dosyć niespotykaną, bo z liderem jadącym z przodu, Mathieu van der Poel, z Van Aertem, z Nibalim, no tam jeszcze z wieloma innymi kolarzami. No to była nietypowa sytuacja. Na początku widzieliśmy, peleton nie chciał puścić, a potem puścił. Pojechali, ponad 6 minut przewagi. Lider z przodu, lider powiększający przewagę w generalce. No i potem atak Mateja Mohorica. Matej Mohoric, który skompletował etapy wielkich turów. Strasznie się z tego cieszę, bo pamiętam, rozmawiałem kiedyś z Matejem Mohoricem, często wracałem do tej rozmowy. Ona w całości ukazała się kiedyś w magazynie Szosa. Mohoric właśnie opowiadał mi o tym stylu ścigania młodych kolarzy, o tym, że oni wciskają koło wszędzie tam, gdzie się da, że po prostu inaczej się dzisiaj uprawia troszkę kolarstwo. No i, ale też opowiadał o swoim podejściu i od tego czasu gdzieś tam mu kibicowałem. No i fajnie, fajnie, że Mohoric odnosi takie sukcesy. Pamiętam, kiedyś spotkaliśmy się też na Tour de Pologne, też przecież wygrał etap w pięknym stylu. Także bardzo ładny, bardzo ładny sukces Mohorica. Jak już poszedł pod górę, to już wiadomo było, że z góry też tę swoją przewagę utrzyma i później do mety dowiezie. No ale najciekawsze rzeczy tak naprawdę działy się za plecami tej ucieczki, bo no tam widzieliśmy, no strasznie mi szkoda Primoża Rogliča. To jest, ten facet ma po prostu pecha do wyścigów we Francji. Ja nie wiem, na czym to polega, no ale pamiętacie dramat w ubiegłorocznym Tour de France, pamiętacie dramat w tegorocznym Paryż-Nicea. No i teraz kolejny dramat Primoża Rogliča. Znowu kraksa, znowu poździerany, no już nie będę drugi raz pokazywał tego zdjęcia, bo już widzieliście w poprzednim filmiku, jak on wyglądał po tej kraksie. No i taki etap, tak długi, w słońcu, no po prostu go wykończył, po prostu go wykończył. Przy takich, tak poobijany kolarz cierpi, cierpi straszliwie i czasem tego nie czuje się pierwszego dnia, to wychodzi drugiego, trzeciego, w nocy nie można spać. Wiele miesięcy Primož Roglič przygotowywał się do tego wyścigu, zupełnie wybrał inny sposób, nie startował kilka miesięcy, cały czas właściwie w górach, bardzo naprawdę ciężka praca, ciężkie treningi, świetnie przygotowany. No i wszystko wzięło w łeb to, bo ja myślę, że te straty z dzisiejszego etapu są już po prostu nie do odrobienia.
Ale za to mieliśmy atak Carapaza. No i to też jest fajne. Carapaz, no ile on tam mógł zyskać? Niewiele mógł zyskać w sumie na tym ataku, nawet gdyby tam ta pogoń nie była aż tak mocna. Ale jednak atakuje, jednak pokazuje charakter. Dzisiaj też bardzo fajna praca Rafała Majki, Michała Kwiatkowskiego. No robią swoje, robią swoje. Zobaczymy, jak to będzie w górach. Przed nami teraz kolejny bardzo ciekawy etap, bo ja myślę, pomimo tego, że on kończy się zjazdem, to jednak wcześniej są wspinaczki, są góry i to zmęczenie z dzisiejszego bardzo długiego etapu, no to się nawarstwia. To się nawarstwia od początku wyścigu. Jak mówiłem, od początku ten wyścig jest ciekawy, dużo się dzieje i to zmęczenie jest coraz większe, więc ja myślę, że na jutrzejszym etapie kolarze będą to czuć, więc mogą być znów niespodzianki i mogą być znów ataki, znów generalka może się nam wywrócić. No i tego sobie i Wam życzę, oby bez kraks, oby bezpiecznie, ale ciekawie i z emocjami. Czekamy na kolejny etap.